Siema wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym odcinku z Need for Speed'a. W zasadzie w drugim jeszcze, w kolejnym odcinku drugiego sezonu z Need for Speed'a. I teraz chcę wam w tym odcinku powiedzieć, jak będą... Chodzi mi o godziny i o tak dalej, i tak dalej. W sensie godziny, dni, kiedy będą nagrywane dane gry. Z aktualnych gier, które nagrywam, czyli Need for Speed i World of Tanks, to Need for Speed będzie nagrywany co dzisiaj jest wtorek, we wtorki, czwartki i piątki. Nie, wróć, w poniedziałki, środy i w poniedziałki, środy i piątki. Tak, w poniedziałek, środę i piątek. I ewentualnie w sobotę. Czyli najprawdopodobniej w sobotę, o w ten sposób. Czyli poniedziałek, środa i piątek i sobota w godzinach między 15:15 a 17:30 będzie nagrywany właśnie Need for Speed. Natomiast World of Tanks będzie nagrywany w godzinach odnośnie wtorków to jest niewiadome, nie jest pewne, czy będzie nagrywany we wtorki jakikolwiek odcinek. Czy we wtorki będzie nagrywany jakikolwiek odcinek, bo mam sporo zajęć we wtorki. Jeżeli będzie, to będzie to właśnie World of Tanks. Też w godzinach między 15:15 a 17:30. Oj, sorry. Między 15 a 17:30. W czwartek.
Też między 15 a 17:30 będzie World of Tanks nagrywany. W sobotę i być może w niedzielę. Ale w sobotę i niedzielę to jeszcze nie wiem kiedy. Kuźwa. W sobotę i niedzielę to nie wiadomo, kiedy będę nagrywał, bo wiem, że 21 lutego mam, no tak jakby z zajęć dodatkowych jakiś tam egzamin. Żeby po prostu mój nauczyciel sprawdził, jakby nam poszła ta próbna matura z angielskiego. Też powiedziałem, z jakiego przedmiotu i co. Tak, z angielskiego dodatkowego piszę próbną maturę poziom podstawowy i rozszerzonych, bo chcę też przy okazji ja sam chcę się sprawdzić, co mi lepiej pójdzie. Czy podstawa, znaczy podstawa to wiem, bo próbną podstawę już miałem u siebie w szkole. Na 50% zresztą napisałem, no ale nieważne. Kurde, za mocno chucham. Znowu gotówka? Troll. No join się. Nie wiem, kiedy będę wrzucany, ale tak jak mówiłem, podałem już wam dni, w które będą nagrywane dane. What the fuck, czemu mi się to przesunęło? Będą nagrywane World of Tanks i Need for Speed. Czekajcie, łyczka coli sobie wezmę. Kuźwa. I wywaliło mnie z zawodów. Dzięki tym gówniarzom. Pauza. Okej. Jestem po przerwie.
Powtórzę po raz kolejny. Need for Speed będzie nagrywany w poniedziałki, środy i poniedziałki, środy, piątki i soboty. Co za idiota. Poniedziałki, środy, piątki i soboty. World of Tanks będzie nagrywany być może we wtorki, że jakikolwiek odcinek, nie wiem, czy będzie nagrywany we wtorki. We wtorek, czwartek i sobotę nagrywany. Nie mówiłem, kiedy będzie grany. Ojej, sorry za to chuchnięcie. Kiedy wrzucony będzie, to nie wiem, ale będzie nagrywane te odcinki, znaczy w dane dni będą nagrywane między 15:15 a 17:30. No chyba, że uda mi się wyrobić jeszcze, to wtedy w ten sam dzień ewentualnie go wrzucę. Bo teraz staram się robić jakieś takie 15-minutowe filmy, żeby było co oglądać. Gdyż nie nagrywałem w ten weekend. Po prostu nie chciałem. Aha, i niedługo, znaczy w następnym, najbliższym, może tak, w 31 odcinku z World of Tanksa pojawi się bitwa artylerią już, bo kupiłem sobie tą artylerię 9 tieru. Jak kupiłem sobie tą artylerię 9 tieru. Aha, jeszcze rozpiskę, to co mówiłem, będziecie mieli na Facebooku. Przypnę na samą górę strony, w sensie na strony, w sensie fanpage'a. I tak w ogóle to macie adnotację cały czas na moim niku. W lewym górnym rogu macie adnotację do Facebooka. A i na minimapce, znaczy gdzieś tam jeszcze na, tak, na minimapie. Nie macie żadnego filmiku ani nic. Po prostu jest adnotacja na minimapce do mojego drugiego kanału, gdzie ja z kumplem nagrywam wideologii, vlogi, coś jakby, znaczy filmy takie wydurniające się, specjalnie się wydurniamy i tak dalej. No jaki baran wyprzedził mnie przedmiotu. Fuksiarz.
Ready, steady, go! Matko, 1500? Dlaczego 1500? Nie ogarniam. Czekajcie, bo tu jest... Tak, to tutaj się teraz zbiera kryształy. To jest ta część. Ej, ej, ale mi zarzuciło tył. I tak, jak widzieliście, zmieniłem sobie lakier w samochodzie. W sensie wszystkie te elementy typu lakier samochodu, zmieniłem felgi, zmieniłem osiągi. Znaczy osiągów to nie widać. <laughs> Ale mniejsze, zmieniłem sobie felgi, jeszcze kolor. Wow. Te felgi też. A, jeszcze mam nagrany. Ciekawe jestem, ile osób oglądało do końca moje odcinki. Chcecie, to możecie napisać. Podejrzewam, że JTK ogląda z Need for Speeda. Ogląda JTK i Scorpion. Kuźwa. Czekajcie, wejdę i wyjdę z kryjówki. No i okej, jest naprawiony. I jej zrobiło taki śmieszny błąd, że jak się wejdzie i wyjdzie z kryjówki, znaczy w sensie wejdzie do i wyjdzie z kryjówki, to po prostu znika to, co było zrzucone, tak jak tam to widzieliście przed chwilą. Aha, miałem jechać prosto. Znaczy w sensie tam na bok. Rozpiskę macie, kiedy możecie mnie spotkać na Wordzie i kiedy możecie mnie spotkać. Znaczy, może tak, w godzinach między 15 a 17:30 na pewno będę na którejś z tych gier, czyli albo na Need for Speedzie, albo na World of Tanksie, ale większe prawdopodobieństwo jest, że będę na World of Tanksie, aniżeli na Need for Speedzie. Już częściej gram właśnie w World of Tanksa, aniżeli w Need for Speeda. Jest po prostu... Wow. Już po prostu tak bywa. <laughs> No i tak. A, dobra, pozbieram te kryształy i skończymy odcinek. To chyba było tylko trzy wyścigi. Wow. Trzy wyścigi na odcinku, ale... No ale tak bywa.
Znowu mam jakiś błąd. Dobra, mam jeszcze 10 kryształów do uzbierania. Tam widzę jednego. Też mi się przypomniało, JTK, czyli jako zero, pytał się mnie jakiś czas temu, czy mam samochód. Tak, mam samochód i mam nagrany właśnie dziennik wędrowca, gdzie mogę wam pokazać jeszcze samochód, bo końcówkę mam jeszcze nie nagraną. Dziennik wędrowca są to filmiki moje z wyjazdu, coś jakby wideologii, no. Z moich wyjazdów do rodziny na przykład, czy do... no gdziekolwiek wyjazdów. I napiszcie mi, kiedy chcecie, żebym wrzucił ten odcinek. Czy jakoś niedługo, czy wam to wszystko jedno, czy co, czy... Oj, nie tu pojechałem. Nie, nie udało mi się zawrócić tak jak dom zawraca z szybkich i wściekłych, ale mniejsze. Bo on chyba też miał muscle cara, typu takiego sportowego. Znaczy no, w szybkich i wściekłych to wszyscy mają sportowe, <laughs> ale nieistotne. O, Ford Mustang. Moje ulubione auto. Tak, jak już mówiłem, przez cały filmik macie na moim niku. Znaczy w ogóle teraz w lewym górnym rogu przez wszystkie odcinki macie adnotację do mojego Facebooka. Natomiast na minimapce, znaczy w prawym dolnym rogu, w prawym dolnym rogu, niekoniecznie na minimapce, prawy dolny róg to jest adnotacja do mojego drugiego kanału. Co prawda tam nie wrzucam już jakiś czas odcinków, no ale tak. A i napiszcie mi, czy chcielibyście, żebym zrobił coś takiego jakby spotkanie z... możliwość spotkania się ze mną, żebym coś takiego zrobił. Oczywiście to będzie w mieście, gdzie ja mieszkam, bo nie mam za bardzo możliwości wyjechania. Ze względu na brak pieniędzy. Nie, że coś mi się nie chce. Napiszcie, jeżeli chcecie, to mogę spróbować zrobić w trakcie moich ferii jakoś tak specjalnie w któryś z weekendu, czyli któryś sobota albo niedziela. Też no w zasadzie mam dwie do wyboru. W ferie to ja mam dwie do wyboru, w sobotę i niedzielę.
Nie no, jeden kryształ jest. W zasadzie gdzie jest jeszcze te 5 kryształów? Muszę sobie kupić w końcu tego Lamborghini LP640 do zbierania kryształów. Dobra, pojedziemy. O, dobra, jest. Ogólnie to zachęcam was do polubienia mojego fanpage'a, bo tam macie bardzo... Lol, myślałem, że nie zabiorę. Bardzo często tam, jeżeli na YouTube się nie pojawia, to tam bardzo często mówię, znaczy mówię, no. Umieszczam posty. Co się pojawi na przykład, znaczy tego to jeszcze akurat nie robiłem, ale planuję zrobić coś takiego, że... Dobra. Że co się pojawi w dany dzień, co będę nagrywał w dany dzień, bo od jutro tak robię, bo jutro jest środa, czyli jutro nagrywam Need for Speeda jeszcze raz, bo dzisiaj jest wtorek i nagrywam to we wtorek, za poniedziałek, bo w poniedziałek nic nie nagrywałem. Tak dziwnie to brzmi, wiem. Ale mnie... Czekajcie, mam zawrócić. Okej. Nie. No bo ja się z kumplem umówiłem jeszcze, że będę za chwilę na World of Tanks, także muszę się pośpieszyć. Ten odcinek już trwa 16 minut, prawie 17. Bo mam timer pod ekranem Need for Speeda. Tak więc widzę, ile trwa ten odcinek. Także teraz wbijam bardzo często, znaczy w sensie bardzo często, no raz na dzień przynajmniej na Need for Speeda, żeby nie dostać bana znowu. Ale to dostałem bana, jak mnie nie było. Przecież jak byłem na przykład na święta wyjechałem, to wyjechałem i wracam, o, nie mogę się zalogować. Taki prezent mało przyjemny mi dali na święta. No dobra, no po prostu sobie pojadę. Dobra, w prawo. Okej. Hopla. A nie, ja tu byłem. Zawracamy. To miałem pojechać prosto.
Dobra, nieważne, czy uzbieram te 15 kryształów, czy nie uzbieram te 15 kryształów, skończymy na 15 minutach odcinek. Znaczy tfu, 20 minutach, auć. Bo jeszcze chcę misję sobie zrobić na World of Tanksie. Na sztukę czwartego. No bo w zasadzie wiecie co? Nie chce mi się szukać już tych dwóch kryształów pozostałych. Tak więc komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie i cześć. Aha, i zostawcie łapkę w górę, jak się wam odcinek spodobał. Cześć!